Na rynku dostępna jest duża ilość samochodowych rejestratorów wideo. Nas zaciekawiła polska marka Prido.
Rejestratory Prido również wychodzą naprzeciw kierowcom zawodowym. Mamy Prido i7 Pro, które jest przeznaczone właśnie dla kierowców zawodowych. Wiecie, jakie sytuacje są na drogach, warto mieć zawsze dowód z sobą. Także polecam Prido i7 dla kierowców zawodowych. Są łatwe w montażu, bardzo proste, nie przysporzą Wam żadnych kłopotów. Naszym mottem jest ochroń swoje auto, czyli tryb parkingowy. Możecie sobie zainstalować, jeżeli ktoś stuknie Wasz samochód, to będziecie mieli to zarejestrowane. Możecie ten wideorejestrator sparować również swoim telefonem komórkowym, co jest bardzo proste i filmiki macie nagrywane na bieżąco.
Ten model jest chętnie wybierany przez kierowców zawodowych, którzy montują go w swoich ciężarówkach. W razie jakiegokolwiek zdarzenia, kolizji, wypadku czy szkody parkingowej mają od ręki materiał wideo, na którym zdarzenie zostało zarejestrowane.